Cześć wam wszystkim na moim kanale, raczej na naszym kanale. Cześć wam wszystkim na naszym kanale. Dzisiaj nagram jakie mam gry na tablecie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, na przykład, że odchodzimy trochę z Minecrafta, niedługo szykuję na was bardzo fajny, specjalny film, bo na 4 łapki, nie na 5 łapek w górę pod tym odcinkiem nagram z Minecrafta specjal dla was. Jeśli chcecie taki specjal, to dajcie 4 łapki w górę, to z Minecrafta. Zrobię dla was specjal i coś fajnego zrobię w Minecrafcie. A dzisiaj tak odchodzimy trochę od Minecrafta, pokażę wam, jakie mam gry na tablecie. Jeśli to dajcie łapki w górę. Subika z dzwoneczkiem na dole z dzwoneczkiem. Pozdrawiam mojego kuzyna, co nas ogląda i nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Mam tutaj mój tablet już. Mamy taki... Pierwsza gra to jest Brawl Stars. Pokażę wam trochę, jakie mam postaci Brawl Stars. Jak ktoś się tą... Nawet mam swoje konto, jak ktoś się interesuje tą grą, to więc dajcie łapki w górę. No to się tak, jak się zaloguję, to wam pokażę. Tutaj na razie mamy takie konto. Nazywam się Julita, nie wiem, czy widzicie. Pokażę wam, jakie mam zadymiarze. Zadymiarze. To są moje zadymiarze. Zaczęłam wczoraj grać. Boże, Nita mi się włączyła. Jeszcze pokażę wam moje zadymiarze. Mam 4 zadymiarze i zbieram jeszcze. Chciałabym na Jessie. Na Jessie chciałam sobie po prostu odblokować Jessie, ale jeszcze nie mogę. Mam tak. Shelly. Shelly bardzo jest fajna, ja lubię ją grać. Nita jest bardzo fajna, bo można tego misia wywalać. Tu mamy tak. Colta. Colt jest bardzo fajny. To Maciek mi go ten. Nawet Barleya mam. Ulepszyłam sobie Barleya i mam Barleya. Barley jest bardzo fajny. Na razie tylko gram sobie. Zmienię sobie postać na główne, bo nie chcę mieć Shelly, tylko chcę mieć Barleya. I będę miała Barleya. O, mamy. Bata, jeśli to oglądasz, to cię pozdrawiam. Pokazałam już wam Brawl Stars, więc chcemy pokazać inne gry. W Brawl Starsie mamy taką gierkę. Tutaj się ubiera, po prostu to bardziej taki dla dziewczyn gra. Po prostu wam pokażę. To nie jest bardzo sławna, tylko takie... Czasami sobie w nią gram. Teraz wam pokażę. Kolejna grajka, to jeszcze w ogóle w nią gram, to jest... Nie, tutaj jest. To jest Czekaj, no tak się nazywa. To jest taka butelka, jak się nią gra, czekaj. To jest taka butelka, to się tak przechodzi, nie wiem, poziomy, nie wiem, jak to się skacze i tak dalej, żeby nie spaść na podłogę. Zaraz wam pokażę. Pozdrawiam w tym odcinku dwie osoby. Mojego brata, znaczy trzy, moją kuzynkę i jeszcze pozdrawiam mojego kuzyna Dominika i Nadię, jeśli to ogląda. Tutaj tak się to, czekajcie. To trzeba robić, czekajcie. No to trzeba to rzucić, żeby nie spadło. Ja kompletnie w tą grę nie umiem grać. Messenger, ale to jest takie do lekcji i tak dalej. Do komunikowania się mam Minecrafta i nie mam w ogóle żadnego, to jest Miniworld. I w ogóle nie mam żadnego takiego świata. Czekajcie. Zezwól. I mam żadnego świata stworzonego. I właśnie specjal, że będę stworzyć światy na 4 łapki w górę. Więc dacie 4 łapki w górę pod tym odcinkiem, to na serio nagram specjal z Minecrafta. A jak dacie więcej niż 4 łapki w górę, to nagramy to razem z Maćkiem. Bo dziwicie się wszyscy, czemu nie nagrywamy z Maćkiem? Bo Maciek po prostu nie ma czasu, mam lekcje do odrabiania i tak dalej, ale nagram z Maćkiem. To jest Sonic Dash. Jak mogliście zobaczyć na moim Instagramie, że ja lubię tę grę. Jest bardzo fajna i bardzo ją polecam. Ona się zbyt długo ładuje, no ale trzeba zaczekać, jak się jest wielbicielem tej gry, bo ja jestem. Jestem już na początku gry, trzeba tutaj taki, jak to się nam wyświetli, to powinno być takie next i to powinno tak się nacisnąć, możecie zaczekać. Next i to naciskamy. Tak, to się naciska, o Boże, coś tutaj mi się zrobiło, play. O i właśnie tu musimy zaczekać za chwilkę. Się załaduje. Ładuje się powoli. Idziemy na takim super poziomie. Nie wiem czemu. Nie wiem, czy widzicie, jak gram, ale jaki super poziom jest. Uwielbiam tą gierkę. No kiedyś byłam mistrzynią tej gry. A jeszcze My Talking, czekaj. Tom gord Run to jest też jestem jej mistrzynią tej gry. Tom gord Run i ta gra to jest tym mistrzynią już. Na serio, tutaj się tak lata. To było takie coś. Tak. Mam i na kompie tą grę i tutaj na tablecie mam. Na serio. Mój brat nawet też ma tą grę. Bo mój brat ma na telefonie, ja mam tutaj na tablecie i a jeszcze na kompie mam. Wow. Jeszcze mam taką, to jest Tom Jerski czy coś takiego. Musimy zaczekać, ja się trochę naładuję. To jest takie fajne Tom Jerski. Polecam tą grę.
Mamy na początku się załaduje, możemy sobie wybrać. Ja sobie zawsze wybieram dziewczynę. Jak chcę tutaj chłopaka, to tutaj się naciska, chcę dziewczynę, to tutaj się naciska. Ja sobie po prostu jedziemy. O nie. Tutaj nie załadować. O ja. Zostawmy się wentylacji to Tom gord run. Jeszcze może ten. Chciałam Wam przypomnieć, że pamiętacie na 4 łapki w górę specjal z Minecrafta. Pod tym odcinkiem będą 4 łapki w górę, to nagram specjal z Minecrafta. Ale jak więcej niż 4 łapki w górę pod tym odcinkiem będzie na przykład 5, 6, nie wiem ile tam zrobicie, więcej na pewno niż 4, czyli o 4 w górę, to wtedy na pewno nagramy to z Maćkiem. No więc, no, tutaj trzeba ustawić swój wiek i tak dalej. Teraz się widzimy. Jesteśmy w postawieniach, tak to na początku wygląda i trzeba sobie po prostu iść i to zarobić pieniążki, żeby domek ulepszyć. To jest dopiero nowa jestem. Ale na Maćka telefonie to umiałam na serio grać w tą grę. Tutaj mają takie strzałki i pokazują, co mamy robić. No ja jestem specjalnie utalentowana. Ja gram tak po prostu dwa w Minecraft. Dzisiaj jestem pierwszy raz. Ale to nie.
Gord Run. Tom Gord Run. A w sumie to mogę dać też Dobra. A tak jak gry wam się spodobają, to chodźcie do odcinku, już tam będą gry. Jakie gry grałem. No jeszcze nie wiadomo, na jakie gry, jak to sprawdzam, jakie gry grałem, to by było. Chcielibyście i chodźcie do odcinku, tam bezpośrednio po prostu wchodzicie na dobra. To nawigujecie i wam wyskakuje. No w sumie to chciałem sobie zainstalować to jeszcze do czegoś tam się przyda, czasem będzie. No. W sumie to ja ogólnie się mogę zabić, ale nie mogę tego. Zaraz idę tak, macie tylko 6 sekund teraz. Liczę do 6 i jak nie zostawicie łapki w górę. Nie zostawicie łapkę w górę i muszę liczyć do 6. To nie wiem. Nie wiem, co się stanie. Po prostu muszę napisać. No i liczę do 6. Raz, dwa, trzy, cztery,
5, 6. Zostawiłeś łapkę w górę? Podziel się w tym komentarzu. Jeśli ogólnie mi komentarze nie wyłączy, a jak będą komentarze włączone, to podziel się w komentarzu, czy zdążyłeś. Dobra. I to jest wszystko na ten odcinek. Zostawcie łapki w górę, subika z dzwoneczkiem. I pamiętajcie o specjalnym odcinku specjal na 4 łapki w górę pod tym odcinkiem. Więc żegnam się i pozdrawiam mojego brata, mojego kuzyna Nadię i moją kuzynkę. Bye!